Szymon Hołownia, i to wiem no, z dobrego źródła, nazwijmy to tak, Szymon Hołownia otrzymał od Donalda Tuska bardzo wyraźną propozycję, no, by, żeby nie powiedzieć wręcz ofertę albo sugestię, żeby jednak odłożyć to zaprzysiężenie Karola Nawrockiego, albo żeby rzeczywiście wrzucić ten scenariusz, który przedstawił profesor Andrzej Zoll, to znaczy jest Zgromadzenie Narodowe, Szymon Hołownia je otwiera, ale po dwóch minutach mówi: zarządzam przerwę na świętego nigdy albo na dwa tygodnie, bo musimy przeliczyć głosy. Szymon Hołownia odmówił i to też myślę, że jest źródłem dodatkowego napięcia na linii Tusk-Hołownia właśnie.
Tutaj dziennikarz, kolega nasz po fachu mówi, że z dobrych źródeł wiemy o tym, że miał być pewien swojego rodzaju zamach, tak aby nie uznać wyboru Polaków Karola Nawrockiego na prezydenta Polski. Jak się pani do tego odniesie?
Tylko że tak zwane różne źródła, nawet dobre źródła, jak powiedział pan redaktor, także kłamią albo mają też swoje interesy.